Czekaj, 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 Krystian, czekaj, czekaj, czekaj. Już biegnę, dobra. Siema, <laughs> siema w nowym odcineczku z Robloxa.
Piękny wstępniak, to idealne to było.
<laughs> Idealny, bo w dzisiejszym odcineczku co będziemy robić? Jak się domyślasz? Będziemy...
Będziemy y, skakać, żeby dostać V I P a. Tam, o, o, hen, hen, na górę, tam, o.
Tak, na samą górę będziemy musieli się dostać, będziemy musieli być niczym ten Polak, który się spinał na różne wieżowce, ale my to zrobimy w Robloxie dużo prostszą metodą, nie?
Najlepsze jest to, że kiedy próbujesz coś osiągnąć w życiu i tak wszyscy pamiętają jako ten Polak, który próbował.
Ale, ale... Tak, ale, ale chciałem ci jedno tylko powiedzieć, nie? Bo jak dostaniemy się na sam szczyt i z niego zeskoczymy później, to tutaj tryb hard mode będziemy mogli odpalić.
Co?
O tu, w tym miejscu.
O, to grubo, grubo, grubo. Chwila, ale jak ludzie tam włażą? Jak ja mam rozumieć? W jaki sposób mamy tu wejść?
No jak, jaki wejść? No zobacz, tutaj masz rozrysowane jak wół, patrz. Widzisz, patrz.
A nie, bo to jest taki klejarz mamy, aha.
No jest klejarz, widzisz, jest pokazane, że będziesz musiał tak robić. Jest robloxowa postać, która będzie musiała kliknąć w ekwipunek pod dwójką, ja mam przynajmniej, nie wiem jak ty masz. I później myszką przeklikiwać na ścianę.
O. No dobra, no to ja już to robię.
Tak?
Ja już się wspinam.
Aha, no tak, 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 tak będzie.
Ale są checkpointy, aha.
O kurde, Krystian, jak już jesteś wysoko.
No wiadomo, wiadomo, jestem super wysoko.
Czekaj, czekaj, czekaj. Na spokojnie to rób, bo...
A ty co tam robisz, kurde? O, o, o.
No czekam jak mi zbudują, ale widzę, że tylko pięć klocków zbudowanych. Jak to działa?
A, ty widzę, że jest w ogóle...
Aha!
Mhm. Ma...
Checkpoint jest tam, dobra.
Maciek.
Tak. Co? Co? Co, że skaczesz bez?
Patrz, patrz na mnie.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Muszę oddalić ściankę. Gdzie ty jesteś? Ty jesteś wyżej. Tak? Nie.
No, pa, pa, patrzysz na mnie, patrz.
Ale... Ale ja cię nie widzę. Jesteś za wysoko w chmurach. Poczekaj, ja muszę przeskoczyć. Do checkpointu chociaż, bo, bo jak mnie zaraz zrzuci...
<laughs>
Czemu ty się śmiejesz i gdzie jesteś? Co? Da radę skakać normalnie bez tego?
Ja skaczę i normalnie klikam pod swoimi stopami.
Nie.
<laughs> Tylko się przesuwam na boki. <laughs>
Ło, a ja się zgliczowałem. No to super. No, nie no, po, ej, ej, ja poważnie się zgliczowałem.
Ja jestem na siedmiuset metrach.
Jak? Jak ja jestem na stu szesnastu się zgliczowałem już, nie? Nie no, reset charakter muszę zrobić. Nie, no nie wierzę. Ja się zgliczowałem.
Skaczę na dół.
Zvenia la la baba.
Gdzie jesteś?
No spadłem sobie, ale jak zrobię reset charakter, to będę na siedmiuset metrach.
Nie. Nie, ja musiałem, że zrobić reset charakter, bo się zgliczowałem. Czekaj, ja trochę oddalę, żeby to widzieć.
Czekaj, ja mogę zrobić tak. Te, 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 te.
Próbuję jakiś wzorek ułożyć.
Te, te, te. Nie, to nie ty.
O, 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 wyzwanie.
Te.
Tu gdzieś ustawię. O nie!
Gdzie ty?
Dobra, jestem. Ja jestem na stu siedemdziesięciu pięciu metrach, bo ja sobie, bo ja chcę sobie oczy zrobić.
<laughs> Widzę cię.
<laughs> O, ten przyleciał.
Siema. <laughs>
Co to za placek do smażenia? Ej, ty.
Czemu ty tak powoli idziesz?
No jak powoli ja idę. Ostro... No.
Maciek, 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 Maciek.
No. Co?
No, st st czekaj, staj na tej platformie, okej? Musisz mnie słuchać teraz. Jesteś gotów? Słuchaj mnie. Stoisz na tej platformie, tak?
Checkpoint, dobra, no.
Teraz tak.
Tak.
Stań sobie twarzą do ściany.
Twarzą do ściany.
Jesteś? Twarzą do ściany.
Tak. Tak.
Skocz.
Skoczyłem.
I teraz jak skaczesz, przesuń myszką tak dwie długości myszki pod swoje nogi.
No.
Masz? I teraz w maksymalnym punkcie jak skaczesz, to kliknij pod siebie z tym tym, żeby podkładać.
No, dobra, tu.
I skacz i klikaj, i skacz i klikaj.
Skaczę i klikam, skaczę i klikam i w checkpointa się dostałem kolejnego.
I możesz tak w pionie skakać, nie musisz skakać nie wiadomo jak na boki.
Przepraszam bardzo, ale to jest tryb oszukańcy.
To nie jest tryb oszukańcy, to jest szybki tryb.
To jest tryb oszukańcy i ja tak nie robię. Robimy w taki sposób, że trzeba przeskakiwać, bo hardcore mode czeka jeszcze na mnie. A skąd wiesz, jak wszystkich checkpointów nie zaliczysz i będziesz skakać tylko do przodu?
No dobrze. E, samo ci zalicza checkpointy.
Nie, no ja już muszę to zweryfikować.
Jestem na samej górze, dobra.
Co?
E, claimuj. Dobra, zebrałem coś, super.
Jak ty jesteś na samej górze? Czekaj, dostałeś już V I P a?
E, no, ciężko stwierdzić, bo nie wiem, co tutaj jest.
<laughs>
Tu, tu jest jeszcze jakaś skocznia samochodowa, widzę.
Ale strzałka mi pokazuje, że ja muszę zaliczyć checkpointa. Normalnie musiałem skoczyć na checkpointa.
Mogę tutaj... Checkpointy te takie, w sensie może ci każdy checkpoint, ale wystarczy, że lecisz pionowo w górę i tylko te przy chmurach będzie ci zapisywało.
Nie, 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 nie!
Mogę też wzią- mogę też wziąć sobie prędkość sto.
No. Mhm.
A, usunąłem sobie głowę, super.
A ciekawe, gdzie mój placek po hamburgerze spadnie.
Yy. Pam, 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 pam.
Nie, no ja jestem jeszcze raz chcę. Jak ja mogę tam się dostać tak szybko? Reset charakter, nie? Na checkpointy.
No.
Dobra, to tak robię.
Gdzie ty jesteś? Na którym metrze?
Yy, już ci mówię, czterysta pięćdziesiąty metr.
O Jezu, jesteś tak nisko? Dobra, tu jesteś gdzieś.
No spokojnie, bo checkpoint jest tak na ukos lewo i próbuję do niego skoczyć.
A, bo ty tam jesteś, to już przeleciałem obok ciebie. Tun, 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 tun.
O kurde, przerzuciło mnie. A teraz tutaj, dobra.
<laughs> Przecież to było banalne.
Czego nie było banalne, bo widzę, że ja próbuję przeskoczyć.
O!
No, patrz.
No co? No banalne było. Siema.
Nie, to nie jest banalne. Banalne, wiesz dla kogo to by było? Jakbym miał sprawne rączki i silne rączki, to by było najlepsze wtedy.
Dla mnie było.
A tak to muszę wstawiać tutaj, tutaj i przeskoczyć tutaj. Dobra.
Tyn, tyn, tyryryn, tyryryn.
Mówisz, że Krystiana metoda, ta? Pół, pół. No, pa, no nie działa.
O, czekaj, bo mi zaliczyło tego checkpointa.
O nie! I co teraz zrobisz?
No nic.
Ty, no bez kitu oni coś takiego zrobili, że tak można skakać do przodu. Co jest? O, Krystian jest koło mnie.
<laughs> Siema.
Kurde, ty, to, to nawet nie jest aż takie... A, w timing trzeba i tak klikać. Tego checkpointa mi nie zaliczyło, ale dobra, czyli nie mogę spaść.
Po co ci ten checkpoint? Idziesz do kolejnego.
Dobra, <laughs> idę do kolejnego.
<laughs>
Dobra, jestem w kolejnym checkpoincie. Jestem już na kilometrze, rozumiem, tak?
No, tysiąc sto, zaraz jest koniec.
Dobra, skoczymy tu, skoczymy tu, skoczymy tu.
Tup, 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 tup i tysiąc dwieście pięćdziesiąt jest koniec.
Dobra. Tysiąc ile?
dwieście pięćdziesiąt, zaraz, zaraz jesteś na końcu. <laughs> Jak tam przesuwasz się lewo, prawo.
A to ja sobie trochę... Wiem, ja sobie trochę utrudnię. <laughs> Tak, tak, tak.
<laughs>
Ej, tu jak w te Tetrisa się grało, nie? Tylko że nie ma Tetrisa.
Witam.
Ty, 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 ty. Udało się.
Tu, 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 tu.
Dobra, yy, skip timer. Nie, aha, to kosztuje bobuksy.
Bobux. Musisz, musisz, musisz wziąć samochód
Lucky blocka kliknąłem, ale nic się nie dzieje. A, dobra, idę, idę, idę. Mój...
i zjechać.
Yy...
Jak prawdziwy człowiek. Proszę bardzo.
I wtedy co, dostaniemy V I P-a? Bo miał być V I P, bo, bo na... No nie, no spadłem, no poważnie? No ja spadłem poza mapę, no jak to jest, nie?
Jeszcze powiedz mi, że checkpointa innego złapałeś i będziesz jeszcze raz robił.
Weź mnie nie drażnij tylko. Nie, jestem na samej górze, na szczęście.
Tak?
Yy, nie mam samochodu. A jest, dobra.
Ja sobie, ja sobie windą wjeżdżam.
Ale twój samochód też tak szybko jeździ?
Tak. One ogólnie bardzo szybko jeżdżą.
Dobra. O, dobra, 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 zjeżdżuję, zjeżdżuję. Ale i co tutaj dalej mogę zrobić?
Mhm, mhm. Koniec.
Nic nie mogę zrobić.
Koniec. Możesz spaść. No.
Nie, tutaj V I P-a jeszcze można było dostać.
No już masz V I P a, oczywiście.
Mam V I P-a?
Ta, jasne.
Kłamiesz mnie. Dobra, zeskakuj i lecimy na hardcore mode.
Siema Maciek V R.
Siema, mamy V I P-a, bo było napisane, że V I P. Tutaj, tutaj, co muszę zrobić? Tutorial mały, mini. Aha. Bekon mówi, że trzeba klikać tak. Krystian jak... Nie, no ja już po Krystiana widzę, że ten skacze chyba tylko coś takiego robi, nie? Dobra, czekaj, teraz oddalę trochę kamerę. Trzeba tak skakać.
<laughs>
Dobra, czyli jak chcecie się spinać, to po prostu trzeba spację spamować i w time klikać myszką.
I lewy przycisk... Nie, nie, lewy przycisk myszy spamować.
Lewy przycisk myszki spamować. Dobra, spamujemy lewy przycisk myszki. Krystiana metoda. I teraz ty, ty jaka zonka złapała, jak się na mnie spojrzała.
A wie, wiem już, jaka jest różnica na tym, na hard mode.
Ja też, ja też.
Większy jest cooldown.
A, ale też postać yy, nie skacze wysoko.
Więc, więc podskakujesz? Może nie podskakuję wysoko, ale masz większy cooldown, musisz więcej czekać aż...
O, i uciekaj, uciekają klocki. Pod tobą uciekają klocki.
No to tam też tak było.
Yy, nie zwróciłem uwagi.
Nie zwróciłem uwagi.
Nie zwróciłem uwagi, ale jak tutaj tak się dzieje, to jest checkpoint.
<laughs>
Zaraz mi się uda. Co to za fasolka mi wyszła tutaj?
To jest mało checkpointów ogólnie. A Jezus, nie to.
Bardzo mało. Tylko czemu tak wolno? Aha, dobra, trzeba sekundę czekać i skakać.
Czemu tak wolno, co?
Odbija mi się po serku wiejskim.
I po, po, <laughs> po serku wiejskim, w sensie no te kształty są dziwne.
<laughs> Jakoś takie...
Eee, ale tego. Bardziej zrzuca na boki, bo tam tak jakoś te, jakoś lepiej się trzymało na tych, a tutaj jakoś tak lewo, prawo jest.
A, bo one jeszcze rosną, te nasze gąbki do trzymania się, widzisz?
O.
Bo one tak jakby...
Tak?
Kliknij i zwróć uwagę, że animacja leci takiego jakby ciasto ci rosło, nie? Jakbyś na drożdżach był.
No rzeczywiście.
No.
<laughs> Jakbyś na drożdżach. Na czym cię mama wychowała?
Więc...
Na drożdżach.
Ta... Dobra, checkpoint jest zaliczony. Kurde, Krystian, weź się uspokój!
No co?
Jesteś za wysoko. E, e, jak ja mam cię...
Jestem dopiero na dziewięciuset metrach.
Jak ja mam cię dogonić? Ja na pięćset, dobra. Coś takiego trzeba robić.
Nie wiem. Musisz skakać, żeby mnie dogonić.
Taktyka... Tak, taktyka na Maćka.
<laughs>
Do góry.
Co to jest taktyka na Maćka? Musisz mi wytłumaczyć, co to jest taktyka na Maćka.
Z boku pójść i piernąć i cię szybciej wyrzuca do góry.
Aha. W sensie, jest to jakaś metoda, nie?
Taktyka na Maćka.
Na pewno.
To jest najszybsza metoda, jaka może być ever w tej gierce.
Aha. No to ufam w takim razie.
Wiesz co? By mogli tutaj dodać?
<laughs> Jeszcze nie, ale pewnie zaraz się dowiem.
To, że to, że samemu rysujemy te kształty, nie? To wiesz, co ja bym narysował, nie? <laughs> Albo domyślasz się.
Siebie?
Nie, nie, domyślasz się. Dobra, no niech ci będzie, no siebie, no.
<laughs>
No, no domyśl się sam, no tak, nie?
Dobra, rozumiem. Ja mam tysiąc trzysta metrów, jak tam u ciebie?
Czekaj, czekaj. dziewięćset.
Dobrze, jest progres.
Ale muszę checkpoint zaliczyć, bo tam jeden checkpoint nie zaliczyłem, wiesz? I dobra, bo jakbym spadł...
Spokojnie, to i tak zepsuję twój ostatni checkpoint.
Dobra, nie, nie, trzeba schody robić takie, po prostu skakać wyżej i będzie lepiej.
Tak. Trzeba się schodować. Ty, ej, ty to ja już na dwóch tysiącach metrów jakoś będzie finish. A ty mnie wciąż za to winisz, mam prawo, nieważne.
To nie rap battle.
Nie?
Taki jeszcze odcinek cię będzie czekać, no.
Nie, nie można tak.
Będziemy ra rapować. <laughs> Będzie rap battle in the Roblox, no, no.
Prawdziwe rapy, tak? Dobra, nie ma problemu. Dobrze, dobrze, wszystko rozumiem.
Tylko przygotuj jakieś teksty, żeby nie było za sucho, nie? Żebym nie musiał podlewać.
Weź sobie jakąś szklankę wody lepiej, czy coś.
<laughs> No, to. Żebyś mógł popijać cały czas.
Więcej niż dwa tysiące metrów, będzie dwa dwieście, dwa trzysta nawet.
<laughs> Kurde, jeszcze wys... A nie, nie, poważnie!
Widzę, jak lecisz po prawej. <laughs>
Ale poczekaj, checkpoint raczej zaliczyłem. Reset charakter.
Raczej.
No bo nie jestem pewny. Może się udało, może się nie udało.
O, jesteś na środku, no.
Dobra.
<laughs> Nice.
Yy, teraz tutaj.
Ja już jestem na samej górze, jakbyś się pytał.
O kurde, i co tam jest?
Claim. Dostałem motor.
Teraz motor?
Brum, brum, brum.
Czekaj, trzeba... Sekunda, sekunda, sekunda.
<laughs>
To jest lepsza taktyka. Jeden, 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 jeden.
O!
Dobra.
A. E. E.
Trzeba do góry.
E. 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 E.
Co? A widzę, Krystian zlatuje chyba. Tylko gdzie ty zleciałeś, że cię nie widziałem?
Co się... No bo wlazłem w ten śmietnik, żeby mi usunęło tego. Toolsy i mi wszystko usunęło.
No. Aha. Czekaj.
Ten, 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 ten.
Ty, ale bez kitu, ta metoda twoja, Krystianowa, jest najlepsza, widzę.
Ten, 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 ten.
O, siema. <laughs>
Jak ja mogę, ja mogę tam dolecieć na te, te inne platformy, co tam są.
Trzeba sekundę...
Chyba.
Co? Ty, bez kitu! Ty, zaraz ja tam challenge sobie też zrobię. Albo daj mi znać, czy da radę.
Ja sobie lecę. Znaczy ja leciałem tutaj od tysiąca pięciuset, nie od dwóch tysięcy, więc nie wiem, czy się uda, ale no.
O kurde, tu już nie ma checkpointa, to już trzeba uważać. Ale taktyka do góry, spacja i trzeba klikać, to jest spoko.
No a co myślałeś? Ty, powiem ci, że jest mały dystans do tego, szczerze mówiąc.
Mały? Czy duży?
A bo to są, to są chyba te obby, co na spawnie wchodzisz w nie. Tak mi się wydaje.
Tu jeszcze obi jest?
No, że są te obby, w które włazisz.
Nie, trochę przybliżę, bo ja tak daleko to ja nic nie widzę.
Były obby, były. To chyba będzie to właśnie. Tak mi się przynajmniej wydaje, szczerze mówiąc.
Zaraz Krystian finiszuje.
<laughs> Że ja...
Patrz, jestem zaraz na finiszu.
A, że ty finiszujesz. Dobra, dobra.
Co ja finiszuję, bo ty już byłeś na finiszu.
Nie ma problemu. Już czujesz się zwycięzcą? Wszyscy idą w górę, ja lecę w dół.
Czuję się zaraz. Szybko, trzy, dwa, jeden. Nice! Udało się! I claima mogę zrobić.
Tak? No i bardzo dobrze. I co dostałeś?
I hulajnogę elektryczną.
Wow.
Jadę na hulajnodze elek... Ty, bez kitu. Poczekaj, czekaj, tu, tu to wszystko naprawdę dostaję? Gravity Cola, Rocket Balona, Taco.
<laughs> Gravity Cola?
O, taco! Taco, skrzydło dostałem.
Grawitacyjna cola. Ty, bez kitu, tu nie ma co, bo tu możesz ze spawna przyjść do tego miejsca.
Wow! Ja mam lepszą rzecz.
Wow.
Ja mam lepszą... Dobra, miałem, miałem, miałem lepszy...
<laughs> Widziałem, że spadłeś.
<laughs> Nie, nie, uratowałem się.
Wow!
Zmieniłem na spadochron.
Zrobiłem, zrobiłem obby. I to to łatwe.
Dobra.
I robię teraz coś, no.
Dobra, Krystian. Ja lecę do ciebie i lecę do następnego odcinka. Nie wiem jak ty.
A, dobrze.
<laughs> Na moim jetpacku.
Ja lecę, ja lecę wszędzie, bo kończę medium.
Wow!
Papa!
Pa, pa!